I tak się prezentuje od dołu. Czekaj, żeby to... Nie no, gdyby nie ten dół tylko.
Zawsze kocham, jak ludzie zauważą, że jest w domu i Ewa nagle to, co jest na widoku, to posprząta. <laughs> O, ten wzrok, widziałem go na kamerce. A, widziałem go, Ewa! Widziałem ten wzrok!
No, sprzątam tu, bo chcę tu te bataty pokroić, jak coś.
Zróbcie szota z tego wzroku.
Bo jak Adam
Nie wybaczysz tego.
Eee, eee, młody, czy będziesz miał czas na piwo?
To mam nadzieję był Apfelsaft, bo tak się lekko zdziwiłem.
Mam nadzieję.
Też mam taką nadzieję.
O Jezu, poczekaj, bo... <laughs> Przepraszam. Przepraszam, ale ale tak mi się tym wy, wy, te wino ryżowe... Ja myślę...
No mi ciebie. Dole to mój.
Thailand, you know?
Yeah, you Poland.
Yeah, Polando.
Okay.
Polish sausage, you know?
No i ris. To jest rizz Voolta.
Pudzianowski, you know, it's Pudzianowski, Robert Lewandowski. Okej.
Okej.
Dziewuchy dziewuchom. Hej, bardzo potrzebuję pomocy, nie mam z kim o tym porozmawiać. Jestem w związku od ośmiu lat, jesteśmy zaręczeni, mamy wspólne mieszkanie. Niby wszystko jest cudownie, ale z jakiegoś powodu przestałem czuć cokolwiek względem mojego partnera. Często łapię się na myśleniu, że z kimś innym byłoby mi lepiej. Ciężko po mi podczas zbliżeń, bo czuję całkowitą pustkę, czuję się okropnie, bo wiele razem przeszliśmy. Pomógł mi w najgorszych momentach w moim życiu. Nie rozumiem, dlaczego przestałem go kochać, nie zrobił nic złego, nie pokłóciliśmy się. Jak poradzić sobie z tą sytuacją? Może któraś z was przechodziła coś podobnego? Nie wyobrażam sobie stracić tego, co mamy, ale aktualnie męczę się, będąc z nim. Niewątpliwie smutny.
Co mnie tu przesunęło? Ej!
Uh, like that?
No, no, not like that. Uh, you can take. Yeah.
This is his life?
Yes.
His crap.
Yeah, it's cap inside. Look, it's cap. Yeah. You just leave and David come up.
A, dwa dni temu.
Chcę story time, ja chcę story time.
Ale takie prawdziwe story time?
Tak, chcemy.
Mam mu powiedzieć prawdziwe?
Poczekaj, podkreślę, podkreślę, chcemy story time.
To powiedz im. <clears throat> No, dwa dni temu był stream u Boxdela, no i była imprezka, no i byłam na tej imprezce, no i był taki chłopak Deichmann, kojarzysz może? Taki chudy.
Jaki?
Deichmann.
O k***a, Huberci!
Tak.
No, No, znam.
no i ja mu... No i ja mu mam sierpa w brzuch, no i złamałam rękę, ale byłam pijana, więc waliłam sobie melanż do czwartej nad ranem. No i na drugi dzień pojechałam do... na S O R, okazało się, że jest złamanie... jak to się nazywa?
Otwarte?
Nie, nie otwarte, tylko...
Przemieszczone?
Tak, od... złamanie z przemieszczeniem, musieli mi nastawiać kość, no i mam gips na sześć tygodni.
Dobra, pistoletóweczka poszła. Jak rzucimy teraz na banan granaty, to możemy wygrać rundę. No nie, tylko trzeba szybko wbiec. No, dlatego lewą stroną. No, banan to właśnie im rzucam, ja. No i by byli bici. A tak ucieka do B S-a. A, dobra, nieważne, już nic nie mówię do końca.
Na kolana przed pinczerem. Będą przychodzić, będą przychodzić, będą przychodzić tutaj i będą, będą ściągać i będą patrzeć na ten obraz.
Nie żygaj! Nie żygaj tu! Nie! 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 Emmet! Nie! No k***a!
Nie, nie ma bata.
To jest prawe lusterko. Że to lusterko? Nie no, luz.
Uh, sorry, uh, you did someone like, uh, uh, because the thing is, uh, someone, uh, someone made the date for me, for you, with you, yes? Sorry.
It's okay, I can just go.
No, I, I, I will book you a Grab. Just maybe we can sit and, uh, because, you know, I'm a streamer and sometimes view, viewers do, do this to me, you know? Or maybe you wanna, I don't know, just sit and talk.
Where, here?
Uh, we can sit in the lobby and I can book you a Grab.
No, you can just book me here. I'll just go.
Okay.
Mm, chyba
No Mati tylko mężczyzn, człowiek w robocie, no, no ta, no jakbym mógł, to ja bym przecież poszedł zrobić kawę, to już to nie jest problem, Helek. Zara Wojtek się wbidzi, że się Wojtek bierze suba, da się obrazi, nie przedłuży na osiem lat. No i problem. Żarłem, widzieliście jak jadłem, żarłem te tosty, poryłkałem, nie gryzłem.
No,
Spokojnie.
Tylko po to, żeby szybko wrócić do was, do zabawiania was.
Będę k***a żaby dzisiaj nocować. Where you going? Co ona szuka? Może się przemieni? Ta, jak przeliżę Ladyboya, to się zmieni w księżniczkę dziesięć na dziesięć, tak? Która zostanie moją żoną. Jak, jak chuj, to jest prawda. Wiesz, tą żabę nic ci nie pozostało? W sumie, w sumie realnie. Seba już se za zaklepał zdobycz, cwaniaczek. I co ja mogę zrobić? Brać tylko tą mamuśkę, nie?
Shelly kupił dzisiaj nową myszkę Viper Ultimate Razera, tak? No to mu nie podpasuje już od razu wam mówię, nie? Że ta myszka będzie k***owa dla niego. Że on ma łapę wielką, no to jak ma grać na a, tym Viperze Ultimate, no. Że on to musi mieć jakiegoś detadera najlepiej, czy coś. Taką większą myszkę.
Żeby boilera zaraz nie wbiegł.
No spokojnie, może uda się w domku skasować kogoś.
Ja patrzę, ja patrzę ci schody.
Mhm.
Ja w ogóle na drugi dzień po walce pierdoliłem chyba z sześć tysięcy kalorii. Ja zamówiłem na śniadanie dwie pizze, zjadłem mniej więcej do szesnastej, yy, pojechałem, pamiętam, na kebaba, wziąłem kebaba X X L, wróciłem, zamówiłem sobie kotleta schabowego, żurek i tak dalej, pojechałem do Żabki, wziąłem sobie cztery paczki chipsów, wszystko wpierdoliłem. Tak, że normalnie oddychałem i co chwilę mi wylatowało żyk mi, bo mi się zwracało, to chyba dotąd po prostu miałem, nie, te jedzenie. Tu jest żołądek i miałem dotąd. I po prostu ja sobie siedzę i, i co chwilę czułem, jak mi zwra-, zwraca się taka, y, z, z żyk mi się zwraca, nie? I normalnie gryz, dogryzałem jeszcze, dobra, no to jest, to jest obrzydliwe, ale normalnie mi kawałki pizzy czułem, jak mi wylatują, normalnie dogryzałem se salami jeszcze i, i znowu połykałem. No.
Widziałaś Pepsi Challenge od starszej pranie poszedł wiralem? Nie?
No. I found out the hard way the last time that I tried this. And I haven't seen this done with any other sodas before. And I just don't think it's gonna be as crazy.
Co? Nie widziałam tego.
You know.
Beka.
Challenge to oczywiście piszcie w komentarzach, podsyłajcie.
No to nie widać. Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe, że ma taki zegarek, on streamuje też tak jak ja, ja zarabiam tysiąc pięćset złotych miesięcznie, ma zegarek za banię jakąś. Nie rozumiem tego.
Dzień dobry, ja byłem e, na dwudziestą na squasha zapisany. Na nazwisko Rusiecki chyba. I mój kolega taki mały był tutaj?
Tak, jest w szatni.
O super, dobra. E, płacę teraz, czy jak to wygląda?
Przyjdźcie razem z multisportami i wtedy się rozliczymy.
A jak nie mamy multisportów, bo musiałem coś tam źle zaznaczyć, to...
A, nie macie w ogóle? No to teraz można zapłacić.
No.
On powiedział, że nie ma i że
Dobra, a jakieś siano, no, przy, przy, jakieś picie można sobie tutaj... E... Ja pierdzie, co ty zabrałeś?
Widzę, że jest trening tutaj z pikiem. Skok na galę. <laughs> Zabawa.
O, <laughs> jakby nie wskoczyłem na krzesło zaraz.
Oj, uśmiechnięty Polaku! Jak ci się żyje w tej zasra- zafajdanej Polsce? Jak ci się żyje? Fa- lepiej, lepiej niż kilka lat temu, bo wydaje mi się, że nie. Aktualnie z polskiego, z, Polski, z państwa polskiego wychodzi tyle kapitału, że ty, to, tego się nie da określić. Gdzie są, gdzie jest wasze sto obietnic na sto dni? Gdzie to jest? Przepraszam bardzo, już zapomnieli? Największy deficyt budżetowy od kiedykolwiek, z tego co pamiętam. Największy deficyt budżetowy. Pan Trzaskowski, jajka i kibel za jakieś absurdalne pieniądze, za które ja bym sobie dwanaście willi w Szczyrku zbudował. Co to ma być, prezydent?
Jedziemy, widzowie.
Mamo, co wczoraj się stało? Spotkałem się z nią samą i strzelił do mnie amor. To jak się rusza i zarzuca włosy, ona to burza, co przychodzi w nocy. Hipnotyzują mnie jej kocie oczy, a chce mi ta skóra i co... I wszyscy razem! Ona mi dała, dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej, a ja chcę jeszcze więcej. Ona mi dała, dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej, a ja chcę jeszcze więcej.